Вітаю на телеканалі Ритм. Традиційно у цій порі програма Пряма мова програма, у яку ми запрошуємо цікавих людей, аби поспілкуватися з ними на корисні теми. І сьогодні нашими гостями є гості з Польщі. Це Кшиштоф Стуста, Збігня в Покальській, представники польського фотоклубу Фотом. Власне, чому ми вирішили сьогодні запросити їх до нас в ефір? Адже сьогодні вони презентують у Рівненському міському будинку культури фотовиставку, яка носить назву Паноптікон. Також з нами сьогодні ще у студії наша журналістка Аліна Примак, яка буде виступати сьогодні у ролі перекладача. Панове, я вітаю в ефірі телеканалу Ритм. І моє перше запитання буде звучати наступним чином. Взагалі, така загальна інформація про виставку. Чому. nazwę nosy i z kimki robit będzie dzisiaj przedstawiono Tak, tak. To, to jest nasza pierwsza wystawa na Ukrainie. Jest to zasługa naszej znajomości z kolegami z Ukrainy, z Serchim i Anatolijem. Poznaliśmy się przy okazji organizowania konkursu Międzynarodowego Fotograficznego. Skutek był taki, że później udało się nam zorganizować wystawę. Grand Fotoklubu z Ukrainy z Rivnego w, w Polsce. No a w tej chwili koledzy nam zorganizowali wystawę tutaj w Rivne o tytule Panoptikon. Tytuł Panoptikon nie bierze się z nikąd. W tłumaczeniu to oznacza różnorodność osobliwość, różność osobliwości, a, a, a pojawia się taka kwestia dlatego, że jest to krestowa zbiorowa 31 członków fotoklubu Fotum zwojnicza. Z dlatego Pana Piką, że i dlatego osobliwości, że każdy fotografuje w inny sposób. Każdy robi zdjęcia, <laughs> przepraszam, każdy robi zdjęcia patrząc przez swój pryzmat i przez. Jakby swoją wrażliwość, stąd różnorodność i osobliwości. No i w ten sposób pojawiliśmy się tutaj na Ukrainie. Ну, власне, з того, що я зрозумів, зараз буду намагатися перекласти нашим глядачам, що ви вперше на Україні це це перша ваша виставка. Так. І власне, чому власне паноптіпом, Тому що це е, роботи представлені у вільному стилі. Ну а зараз наша Аліна нам допоможе трішки. Учасники <клухи> фотовиставки бачать мають різне бачення. Як, ось, і виставка почалася вже давно, тому що з Рівним співпрацювали, є представники і в Рівному, яку цю виставку започаткували раніше. Сьогодні ця виставка перша розпочинається в Рівному саме. Ось, і кожен е, учасник виставки показує свої фотографії через своє бачення, от, і як він бачить е, тематику виставки. Różnorodna, tak. Mm. E, скажіть, a wystawka będzie tylko w Riwnym, czy możliwoście dalej gdzieś podjęcie, te swoje roboty po Ukrainie? Ta wystawa będzie tylko w riwnym. natomiast mamy równolegle drugą wystawę, która będzie jutro w Odessie. Tam jest wystawa też wszystkich członków naszego klubu z innym tytułem, z tytułem spektrum i też będzie to taki, taka mieszanina prac różnych autorów. Така подібна виставка ще буде завтра в Одесі, ось, але вона буде зовсім на іншу тематику. така як у Рівному сьогодні почалася, вона вперше, такої немає ще в Україні. Це також від вашого фотоклубу фоту в Одесі буде виставка? E, так, в Одесі буде вистава нашого фотоклубу теж. Так. Бо то, дві вистави маємо, які зрелізовані дяки нашим колегам з e, e, Grand Club. Jedna jest tutaj właśnie, a druga w Одесі. Jutro jedziemy do Одеси, też tam zobaczyć naszą wstawę z naszymi колегами. Завтра <laughs> учасники наші гості поїдуть до Одеси, щоб побачити, як їхні, їхні колеги розпочали виставку в Одесі. Власне e, в наших гостей скільки фотографій буде на виставці. Ну, no, тобто яка кількість 60. Є фотографій? 60. E, 60 або 64. Jakoś, 99, eee, zdjęć. zdjęć. Około trzech zdjęć każdego autora. Tak to wygląda mniej więcej. Plus, minus. W tej chwili z pamięci mówię, więc trudno mi dokładnie podać liczbę. Mamy blisko 19 fotografii, od każdego uczestnika po 3... 90. 90. 90. 90. 90. 90. 90. 90. 90. Od, od każdego uczestnika po 3 fotografie. A jest 30 uczestników. A jest, 4, 40, jest 40 uczestników. 300. O, 30, nie, 30. możliwe, jest jakieś osobliwe roboty czy osobliwi fotografy, jakich by mogli ty, co na wystawie będą. Czy jakieś takie osobliwe zdjęcia, które byś specjalnie chciał przedstawić? Trudno powiedzieć, i wyróżniasz której z nich, każdy robi w inny sposób i każdy ma inną wrażliwość. Stąd wydaje mi się, że trzeba zobaczyć wystawę jako całość, bo to daje jakiś obraz tego, w jaki sposób tworzymy. Ale wszystkie zdjęcia są inne. No każdy autor posługuje się trochę innym stylem i ten styl go charakteryzuje, nie da się wyróżnić któregokolwiek, bo żaden nie jest lepszy ani gorszy. Stąd też nazwa spektrum. Stąd też nazwy takie i pan i spektrum, no, nie ma tematu. To jest taki miks ogólny ten przegląd. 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 Taka, bo... Autorzy robią zdjęcia w sposób taki, jak czują. Jeden tak czuje, inny czuje inaczej. I wynik jest taki, jaki jest. I to wszystko jest połączone w jedną wielką wystawę. Więc to bardziej chodzi o pokazanie tego naszej twórczości ogólnie, niż o tematykę jakiegoś konkretnego sposobu fotografowania. To konkretnej temy nie ma. Wszyscy, jak widzą świat, jak widzą wydarzenia w Ukrainie i w ogóle, Вони відображаються на своїх фотографіях. Кожен бачиться по-різному, і фотографії будуть максимально різноманітні тобто, ну їм важко відмітити якісь там певні особливої теми якоїсь такої стандартної як немає. Власне, запитання, яке ми задаємо усім нашим міжнародним гостям, які приїжджають до України. Зараз Україна переживає не найкращі часи. Я думаю, що ви знаєте, що у нас на сході йде війна. Скажіть, чи не боялися їхати, бо багато хто знає, що на сході України, але багато хто відмовляється приїжджати і на Західну Україну. Скомплікована трудно. Ми є якась війна, значить, якась не є війна на цій приїхати, чи якісь проблеми? Ні. Nie mieliśmy obaw co do bezpieczeństwa, bo jakby nasze media relacjonują na bieżąco sytuację jaka jest. Wiem, że tam w rejonie na wschodzie Ukrainy jest niebezpiecznie, ale zachodnia część Ukrainy no, funkcjonuje normalnie. To jest normalny europejski kraj i, i, i nie mieliśmy żadnych obaw co do przyjazdu tutaj ani... ani nawet pomysłu takiego, żeby się bać. Zresztą spotykamy no, no się z jest. Przyjeżdżamy yes. okay, no, super. jest super. I, I podoba nam się i jesteśmy zadowoleni, dlatego nie, nie wydaje mi się. My no dlatego też idziemy jeszcze to w Desy. Bo... Tak, no, no, ten region jest bezpieczny. No, tam no, jest sytuacja jaka jest. Nie jest to wina Ukraińców, tylko Rosjan, więc no, na to wpływu się nie ma. No, ale trzeba żyć i funkcjonować w sytuacji, jakiej się jest. Наші гості знають, яка ситуація є на сході, але вони сьогодні впевнені, що західна територія є повністю безпечною і вони не бояться. Все в порядку. Скажіть, а на виставці будуть роботи лише польських фотографів, чи, можливо, українських там, чи ще з інших країн якихось? На тих двох виставах тільки польських фотографів. To są członkowie naszego członkowie klubu fotoklubu, fotoklubu. Foto wojnicze. Tak. tak. Na, natomiast wystawa członków Grand Fotoklubu y, była już w Polsce w wojniczu kilka miesięcy temu. Także Sergi Anatolij i reszta była właśnie u nas mieli wystawę u Wojniczu. To jest taka rewizyta nasza. Ага, колись була недавно в Польщі була виставка українських фотографів. Так. Натомість сьогодні і завтра, так. в Одесі і в Рівному будуть виставки. Виставки суто польських фотографів. Тобто українські в цьому не задіяні. Ваш е, клуб фото, е, скільки вже він існує і скільки людей нараховує тут? Фото клуб існі від 16 років. Е, через, е, Klub, że tak powiem, przewinęło się wielu ludzi, natomiast takim stałym trzonem to w tej chwili jest 31 osób, członków rzeczywistych. I mniej więcej na tym poziomie utrzymuje się ta ilość osób, która działa intensywnie w ramach fotoklubu FOTOM. W 16 rokiem, już istnieje ten klub i więcej 30 ludzi, jak były z samego początku, tak i ja dosy, do dziś, do dzisiejszego dnia, od w tym klub. A to, to nowych ludzi będziecie nabierać? Tak, Kto ma i się powiedzmy 50 osób, ale tak... Mówię no tylko ponad sto, ponad bo niektórzy przychodzili, niektórzy odchodzili, niektórzy próbowali, no okazało się, że na przykład im nie odpowiadają, czy nie oddają, bo też członkiem klubu nie można zostać tak, że się dzwoni i halo, czy mogę zostać członkiem, nie. To trzeba być kandydatem, dopiero później przedstawić, przedstawić swoje prace, udowodnić, że się umie fotografować i że, i że się to robi na dobrym poziomie. Dopiero później zarząd stowarzyszenia może uznać, że przyjmuje takiego członka albo nie. I w ten sposób może zostać członkiem stowarzyszenia FOTUM. Bahat ludzi, że próbowali się w organizacji. Більше ста, але мало людей лишається через те, що в організації вимоги великі, тому що мають фотографи показати свої фотографії, показати свої роботи, і взагалі чи подобається їм в цій сфері працювати, чи подобається їм в цій сфері займатися. Багато людей приходило, і багато людей відлучалося. Скажіть, от е, такі акції, от як ви приїхали на Україну, власне, в рівне представити виставку чи в країни Європи їздити і чи співпрацюєте з кимось. Czy jesteśmy w innych krajach? Tak. tak. Tak, W tym roku mieliśmy wystawę fotografii w Macedonii w miejscowości Komanową. Tam braźmy udział w takim konkursie międzyklubowym. Udało nam się zdobyć kilka nagród i pojechaliśmy też na otwarcie wystawy w Macedonii. No i będziemy jeszcze mieć na Słowacji. Wystawy w tym roku. Natomiast w przyszłym to jeszcze takich planów nie, nie tak, tworzymy. Być może w tym roku jeszcze uda nam się zrobić wystawę w Chinach w Pekinie, ponieważ mamy zaproszenie do udziału w takiej wystawie i jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to jeszcze będziemy mieć w Chinach. Mamy wystawku w Macedonii. w Macedonii, a, a planuje się w Słowacji? ta w Czajnie. W I w Chinach. W <grym> e, Czy wiecie kogoś z fotografów z Rybny? Czy spostrzegacie za ich twórczością? Tak, znamy ich fotografów i ich twórczość. Ja nie potrafię wymienić nazwisk. Bo ale nie Ale Serhii. Czy... Serhii, Anatolii, ale... E, kto? Valera. Valery, tak. Valera. i... І, О, ще Олег, І, і тюлю з нами. І ще, я ще. Щойно наші гості перечислили рівненських фотографів, з, з якими роботами вони вже знайомі і, власне, з якими вони особисто знайомі. Ну, то, так, так самі Валерій. Так, Сергій, Валерій тобто, ми всіх назвали. <ріст> Можливо, таке дещо провокаційне запитання, але от таке. Мистецтво як фотомистецтво, де воно краще розвинене, на вашу думку, в Польщі чи в Україні? Ну, тобто, де кращі фотографи, okay, якщо порівнювати? Фотографувати? E, e, foto, ще раз мусиш повторити. Ну, не. Dekraść się, fotografia, na fotografie. To tak, W Ukrainie, się się w Polsce, no dekraść się fotografem. Nie, nie ma. Trudno nie ma, nie ma, nie można tak... Nie ma granicy to, granic. to jest sztuka, tutaj granice nie istnieją. My się znamy, polityka, cała toczka i granice, to nie ma znaczenia jeśli chodzi o twórczość. Tak samo wszyscy dobrze robią i... i Trudno wyróżniać któryś kraj, bo, bo jakby to nie ma znaczenia. To było pytanie prowokacyjne. Tak. Ważne jest, że, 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 że są ludzie, którzy chcą się rozwijać w tą dziedzinę sztuki bez względu na, na kraj, granice. granice, kolor skóry i całą resztę, to i poglądy. To nie ma znaczenia, nie ma znaczenia to, nie. przy fotografii. Nie ma znaczenia. Miejscowicy, nasi właściciele nie rozdzielają kraj, gdzie jest lepszy fotograf, a gdzie Wszyscy próbują, wszyscy rozwijają się w swoich sferach. Давайте повернемося до виставки, яка власне, сьогодні відбудеться в Рівненському міському будинку культури. Власне, вот, що художники і що ваш фотоклуб «Фотом» хоче цією виставкою сказати рівнянам? Це хто вам Atom... поставить в в нашем... фотографуванню місцевості мішканцям рубнего? Хочемо показати наш спосіб почання світу. Хочемо показати наші емоції, наші відчуття. Хочемо показати. kawałek siebie i to wszystko bo jakby no to to, to jest definicja definicja tak, sztuki to jest, że, że pokazujemy świat w taki sposób jak my go widzimy my konkretni ludzie, pojedyncze osoby i dzielimy się tym jeżeli ktoś, widz oglądając takie zdjęcia ma jakieś doznania estetyczne albo jakieś Emocje się pojawiają przy oglądaniu jakichkolwiek prac. To jest dobrze, super, jest ok. I o to chodzi w fotografii. Jak Zresztą w każdej dziedzinie sztuki, czy to będzie malarstwo, czy, czy rzeźba, czy inne, inne dziedziny, to ma wywoływać jakieś emocje, to ma wywoływać jakieś skojarzenia, ma powodować jakieś przemyślenia. Podobnie jak film, czy inne dziedziny. Nasi właściciele o swoich robotach pokazują od swoje własne własnego na świat i tylko. Це так, як вони його бачать, це емоції, це різні бачення, ось і вони впевнені, що хтось може підтримати, комусь це може бути нецікаво. Ось, але от, це тільки їхнє бачення. Всі фотографії, які будуть представлені. Власне, коли ви саме прибули в Рівне і чи встигли ознайомитись з нашим містом, можливо, вже є якісь місця, які вам сподобалися. Я ще... Przyjechaliśmy wczoraj wczoraj. Coś... Dzisiaj będziemy zwiedzać Gliwnę. Widzieliśmy w zasadzie... Przejechaliśmy tego przez miasto samochodem i nie, nie, nie oglądaliśmy wczoraj po południu. Wczoraj po południu, było mało czasu. I dopiero dzisiaj, po południu, i dopiero dzisiaj będziemy Polacy. zwiedzać z kolegami. <laughs> tak. Wczora Mieliśmy nasi... bardzo miłe spotkanie wieczorne. <laughs> wczoraj nasi goście mieli tylko w w naszym mieście. One przyjechali tylko Містом машиною вони ще не встигли нічого побачити, але ще все попереду, і сьогодні, от, після виставки, будуть на все дивитися на наше місто. Ну і власне, на завершення нашої розмови я хотів би, щоб ви проанонсували виставку, яка сьогодні відбудеться, о котрій годині вона буде, е, хто може прийти на неї, чи усі бажаючі, чи, можливо, там за якимись запрошеннями. Чи котрій годині? Kogo chcemy zaprosić? O, czy też oczywiście wszystkich, każdego zainteresowanego, zapraszam do, do przyjścia i zobaczenia. Wystawa, wierzę, że będzie dzisiaj o 16.00, tak? No i myślę, że wstęp jest wolny, każdy może przyjść, zobaczyć, zapraszamy. Będziemy tam, chętnie porozmawiamy i się spotkamy. Всіх, кого зацікавили сьогоднішні наші гості, вони запрошують на виставку, яка відбудеться о 16 й Всі бажаючі, які захочуть поспілкуватися, всіх почують і зі всіма поспілкуються. Буде цікаво, приходьте. Отож, шановні телеглядачі, 16-та година. Рівненський міський будинок культури, виставка польського фотоклубу Фотом, яка носить назву «Паноктікон». Це була програма Пряма мова сьогодні. Нашими гостями були Кшиштоф Стус та Збігнєв Пукальський. До нових зустрічей в ефірі!